Opublikowaliśmy ostatnio filmik o zaletach naturalnego soku jabłkowego i podaliśmy przepis na domowy sok jabłkowy. Zastanawialiście się jednak kiedyś, czy można jeść nasiona jabłek? Jabłko to prawdopodobnie jedno z najpopularniejszych owoców na świecie, ale zazwyczaj jedząc je na surowo zostawiamy ogryzek, a w nim nasionka, za którymi niewielu ludzi tak naprawdę przepada. Jest tak pewnie dlatego, że są gorzkie. Czasami jednak jemy je przez przypadek, ponieważ większość ludzi nie skupia się na dokładnym usuwaniu pestek, na przykład podczas krojenia. Doszły nas również słuchy, że niektórzy myślą, że nasiona jabłek są trujące. Czy rzeczywiście pestki mogą się okazać dla nas szkodliwe, czy raczej możemy jeść je bez obaw? Podoba Ci się temat? Aby wesprzeć kanał Projekt Natura, zaznacz lubię to i podziel się filmikiem z przyjaciółmi. Liczę na Waszą pomoc. Prawda jest taka, że chociaż nie mogą nam wyrządzić znaczących problemów zdrowotnych, pestki jabłek mają pewne elementy, które są dla nas lekko toksyczne, jak na przykład amigdalina oraz niektóre składniki odżywcze. Wspomniana amigdalina znajdująca się w nasionach jabłoni w połączeniu z enzymami wytwarzanymi przez ludzki organizm uwalnia cyjanek, który jest odpowiedzialny za wytwarzanie trujących dla naszego ciała gazów. De facto cyjanek nawet w małych ilościach może okazać się dla nas śmiertelny, ale nie martwcie się, nie ma powodów do obaw, bo połknięcie jednego lub dwóch nasion na pewno nam nie zaszkodzi. Według badań przeprowadzonych przez amerykańskie Centers for Disease Control and Prevention musielibyśmy zjeść około 200 pestek jabłek, aby poczuć objawy zatrucia takie jak duszności i drgawki. Z drugiej strony musicie wiedzieć, że przez wielu ekspertów nasiona jabłoni zostały zaklasyfikowane jako jeden z najsilniejszych naturalnych składników przeciwnowotworowych. Według badań naukowych nasiona jabłek mają działanie hamujące wzrost złośliwych komórek różnych typów nowotworów, takich jak rak okrężnicy, żołądka, piersi, trzustki, raka prostaty i płuc. Związki fitochemiczne pestek okazały się 1000 razy lepsze niż lek stosowany w chemioterapii, adriamycyna, ponieważ spowalniają wzrost komórek nowotworowych. Najciekawszym jest jednak fakt, że kiedy jemy pestki jabłek, niszczymy tylko te komórki, które powodują raka, nie wpływając przy tym na stan zdrowych komórek. Nie ma więc o co się martwić. Jabłka oprócz tego, że są zdrowe, nie mają wystarczającej ilości nasion, aby nas zatruć, więc warto jeść ich jak najwięcej, a przynajmniej jedno dziennie. A wy jak jecie jabłka, to wyrzucacie cały ogryzek czy tylko gałązkę? Dziękuję za uwagę, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie oraz zajrzyjcie na nasz nowy kanał Projekt X. Zapraszam również do zakupów w naszym sklepie internetowym. Wszystkie linki znajdziecie pod filmikiem. Pozdrawiam!